Zobaczymy, jak się sprawdzi tutaj. Co to jest? To chyba bardzo.
Kieruj to, Wojtek.
No, no ale jutro dla ciebie musi jechać prosto. Koła dla ciebie. Dobra, to tam mamy do No to by ci wytrzymało pod tobą. Ja bym, ja nie wiem, czy teraz z buta po prostu.
Teraz buta.
Ale wiesz co, ja powiem szczerze, ja nie wiem, czy ja...
Znaczy auto, znaczy auto zostawiasz i idziesz.
No idę właśnie z buta, no co, no! Ale ja nie wiem, czy tutaj nie trzeba byłoby zawieźć od razu do przodu, żeby ci się nie taplać.
Ale przecież on to przejedzie.
Ale jeśli by nie przejechał, to można byłoby od razu ciebie ustawić, żebyś go
To się...
No, a gdzie dałeś tą, tą kaszetę? On nie ma cieńszej przypadkiem?
Położyłem mu na na y, błotniku.
Taką samą ma.
Nie wiem, czy nie masz cieńszego bolca.
Jedna błotko i ja sobie to na zakupy.
No. Miłosz ma trasę, z od asfaltu do... do...
No a dalej to sorry chłopaki, ale jeszcze tutaj nigdy nie dojechałem.
Wiecie, no, za poprzednim razem, jak tu byłem, to też tak było. Ledwo z tego parkingu i dwie godziny.
Ale co, mówicie, że delikatnie czy
Tylko że po drugiej stronie tego płota.
No ja bym z buta.
Buta, to może wytrzymać ten lód.
Ty weź pod uwagę, że jak ty dasz z buta, to i tak będzie delikatnie.
No, to jest delikatnie, tylko się uda.
Tylko staraj się to drzewo wziąć, wiesz, po twojej lewej, nie? Wiesz, z tamtej strony drzewa. Tylko blisko drzewa, bo tam masz, popatrz, to takie te. Popatrz, tam masz taką tą skarpę, nie? Tą skarpę nie przeładować.
Na pewno nie wjedź na ten lód. Wiesz, na ten jest, podparty nie jest, nie sprawdzałem. No dobrze. Trzyma, trzyma, spoko.
No, ruszył się lód trochę, ale nie pękł.
Usłyszysz, jak pęknie.
Poczuję.
To jest ten, który na pewno nie przejedzie. <laughs> Mój jest trochę cięższy.
A to jest z buta, co on robi teraz?
A!
No i co teraz?
Dalej!
Teraz już nie ma wyjścia. Brakuje ci półtora metra.
Trochę bardziej w lewo.
Ja bym dał...
Le, nie, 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 tam, tam. Moje lewo.
Ja bym dał teraz to, to... Dawaj, Wojtek, dawaj.
O!
Dawaj. No. To już wiemy.
Wojtek, to teraz cała nadzieja w tobie, nie? Czemu myśmy od razu tędy nie...